Cześć kochani, witam się z Wami na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim króciutkim haulem i z takimi pogaduszkami lekkimi, dlatego że wiecie, co się dzieje. Ja tutaj też mniej nagrywam. W sumie nawet nie wiem, kiedy Wy ten film zobaczycie. U nas dzisiaj było otwarcie ogólnie Netto i dlatego zrobiłam zakupy w Netto i Wam pokażę, bo załapałam się na bardzo fajnych kilka promocji, a niedługo otwierają nowe Netto, jeszcze jedno, więc na pewno też będą promocje. Ale do czego zmierzam? Jest mnie tutaj mniej, bo ostatnio, tak jak Wam mówiłam już wcześniej, chodzę i pomagam, ile się da i kiedy się da, jeżeli chodzi o tak zwaną sortownię u nas, czyli przywożą do nas różnego rodzaju rzeczy, przeważnie odzież i tego typu rzeczy, nie? A my to musimy gdzieś posortować, bo jak przywożą uchodźców, po prostu oni się do nas zgłaszają i na przykład mówią, że mają czwórkę dzieci, dziewczynka lat 13, chłopiec 17 i na przykład bliźniaki, nie wiem, po 5 lat, tak? Chłopczyk i dziewczynka i potrzeba im cokolwiek dla tych dzieci. No więc my po prostu sobie tam układamy. Tych ciuchów jest naprawdę dużo i my już wstrzymaliśmy odbiór takich ciuchów, przynajmniej na ten moment, na jaki jest dzisiaj, więc my je po prostu przekładamy, żeby to jak najsprawniej szło. No już dzisiaj był taki moment też, że mniej osób przyszło, znaczy przyszło z rana więcej, ale później się trochę rozeszło, więc już widać, że tak pomalutku się wykrusza. Tak naprawdę ta pomoc jeszcze będzie potrzebna bardzo, bardzo długo. Mam nadzieję, że będę mogła w miarę możliwości uczestniczyć w tym. Na razie chodzę codziennie, na jutro też się zapisałam, więc też idę. Nie wiem, czy sobotę, niedzielę będę, bo mamy z mężem kłaść gładzie, więc, a mamy też trochę papierkowej roboty do zrobienia, zaległości firmowe, więc to też muszę poczekać, zobaczyć, jak to tam wszystko ogarnąć. Musimy to z mężem jakoś spiąć. No i my w przyszłym tygodniu też wyjeżdżamy, więc chwilę odpocząć. I powiem Wam, że już teraz to się tym bardziej z tego cieszę. Mam nadzieję, że się nic nie wydarzy do tego momentu i że dane nam będzie wyjechać i odpocząć i wrócić zdrowi, cali i szczęśliwi. Bo przy takiej pracy, gdzie wiecie, się cały czas człowiek schyla po te wory, to jednak ten kręgosłup zaczyna siadać.
Ja już dzisiaj dosyć mocno czułam kręgosłup, pomimo to i tak poszłam, bo wiedziałam, że tam pomoc jest potrzebna, ale to nic, no kręgosłup po prostu boli, bo już dawno nie miałam pod takim kątem wysiłku, że wiecie, na schyłka pod takim kątem cały czas w czymś tam się grzebie. Więc tak, no i ogólnie teraz jakoś nie mam ostatnio dni do nagrywania. Jest a to budowa, a to właśnie tam i powiem szczerze, jakoś tak wenę ostatnio straciłam. Chyba mi się wartości po prostu pozmieniały. Ale może teraz troszkę o tym netto. Zaraz Wam jeszcze coś pokażę, coś co dzisiaj mój mąż przywiózł. Tak jak Wam mówiłam, u nas otworzyli zamiast Tesco Netto i wprowadzili bardzo fajne promocje. I na przykład pierwszą rzeczą, jaką zakupiłam, to są banany, które w Netto są po 2,11 zł. No takiej ceny to jeszcze żaden sklep nawet przed tymi podwyżkami nie robił na promocji. Więc ja wzięłam, nie brałam ich więcej, dlatego że mam banany jeszcze, które wczoraj kupiłam w Lidlu. Zakupów Wam nie pokazywałam, bo po prostu nie włączyłam w ogóle kamery. Jedną Pepsi, bo już w domu nie ma żadnej Pepsi, Pepsi Zero. Wzięłam również twaróg bezlaktozowy. Zobaczymy, jak to będzie. U nas ogólnie pojawia się też nowy catering i mój mąż ma ochotę spróbować nowego cateringu, więc może się skusi faktycznie na to. Zobaczymy. Mają bardzo fajną catering Viking, jakoś tak to się nazywa. Mają bardzo fajną, bardzo fajne, jakby to powiedzieć, bardzo fajne jadłospisy, bo mają i bezlaktozowe, i jakieś tam wegetariańskie, mają bardzo dużą różnorodność przede wszystkim, sportowe, keto, no sporo tego mają. Naprawdę jeszcze takiego cateringu nie widziałam, jestem bardzo ciekawa sama, jak to się ma, wiecie, czy faktycznie na przykład jest to bezlaktozowe, czy osoby, które są na diecie bezlaktozowej im są bardziej wrażliwe, czy faktycznie jakby to zjadły, to czy tam naprawdę nie ma produktów bezlaktozowych? No raczej tak być powinno. Widzę, że jest to jakiś catering, który jest bardziej taki ogólnopolski, działają chyba na całą Polskę, bo no i tak cenowo są całkiem nieźli. A działają na całą Polskę, dlatego że widzę, że jest Gdańsk, Warszawa, są duże miasta, więc to raczej coś takiego większego. Więc albo to musieli robić badanie rynku i u nas po prostu te cateringi naprawdę mają wzięcie. Do mnie zgłosiło się po Akademii Smaku, powiem szczerze, koło 15 osób po kod. Ile osób skorzystało, nie wiem, bo się nie pytałam. Do niczego mi to akurat nie było potrzebne, I w sumie nie wypytywałam o to Akademii Smaku. Ale z drugiej strony jestem właśnie ciekawa też, ile osób skorzystało z tego. Nie wiem, gdzie mi ucięło, bo aktualizacja mi się włączyła. Już mi drugi raz tak telefon zrobił, że w trakcie nagrywania włączyła mi się aktualizacja i mi wyłączyło aparat. Więc nie wiem, ile osób skorzystało z mojego kodu zniżkowego. Ale to w sumie żadna różnica dla mnie. To był kod dla Was, tak? No i mam ochotę, właśnie mąż chciałby wypróbować ten catering, więc nie wiem, może napiszę do marki. Zobaczymy, a jak nie, to tak po prostu mu wykupię i tyle, jeżeli ma ochotę, bo ja już sobie zaczęłam rozliczać to i już mi idzie to całkiem nieźle, fajnie mi przepisy wychodzą, tylko wiecie, takie bez spiny, nie wymyślam jakichś nie wiadomo jakich owsianek i nie wiadomo czego, bo ja lubię płatki Cheeriosy, na przykład te owsiane z cynamonem i jabłkiem, do tego sobie dorzucę banana i mleko i dla mnie jest to po prostu perfekcyjny posiłek, mnie to dosyć długo trzyma. Jest to dobre, mówię, bataty łososia mogłabym też jeść. No i jest sporo takich, zresztą ja mogę zjeść, nie wiem, mleko zsiadłe z ziemniakami, mam dużą zawartość białka, no jest sporo węgli, jakby nie patrzeć. Ale zobaczymy, ja nie jestem na jakiejś specjalnej diecie, ani na keto, ani na czymś innym, żeby, wiecie, węglowodany jakoś tam ograniczać. Nie drążę tego tematu póki co, zobaczymy, jak to będzie. Chociaż nie ukrywam, że no jakby mężowi odpadło tak, bo na razie tak gotuję bardziej na oko. Zobaczymy po tygodniu czasu mojego gotowania na oko, czy faktycznie ta waga mu nadal spada, czy nie daj Boże poszła w górę albo stała w miejscu. Jeżeli faktycznie tak jest, bo u niego nie wyliczam, tylko tak bardziej na oko robię, to zobaczymy właśnie, jak to później będzie, nie? Jak faktycznie zacznie mu rosnąć w górę, no to pewnie się wykupi ten catering, bo nie jest prosto przy tak aktywnym dniu, jakie u nas ostatnio są, wyliczać na, wiecie, na dwie diety oddzielnie i tak dalej. I tak, żeby było różnorodnie, żeby nie był ryż z kurczakiem, czy makaron z kurczakiem w jakimś tam sosie, czy spaghetti w kółko, wiecie, bo to aż do... Ja nie mogę, ja już od samego przygotowywania spaghetti już mi się robi, wiecie, słabo. Więc po prostu ja kombinuję. Tak samo kombinuję z sałatkami. Kupiłam dwa razy awokado, dwie sztuki, z tym, że ono jest jakieś takie mniejsze, ale awokado kosztowało 4,99 chyba. Powiem szczerze, zaraz zobaczymy, czy ja gdzieś tutaj znajdę tą cenę, bo ono było też w jakiejś promocji.
Nie, nie mam ceny. Więc okej, ale kupiłam do sałatki z truskawkami. Na pewno Miller Misie były w promocji. Przy zakupie 3 sztuk były po 2,59. Był również czarny winogron bezpestkowy, mega, mega słodki. Nie mogłam go znaleźć, a w pewnym momencie na sklepie spotkałam rodziców i mama, widziałam, że ma. Mówię, chyba już wykupili wszystko. Ona mówi, no leży na samym początku. Nie zauważyłam, leżał koło bananów. Banany wzięłam, winogrona nie widziałam. I winogron, już Wam powiem, winogron był po 5,70 za kilogram, bezpestkowy, mega słodki, wzięłam go dosyć dużo. Były też udka z kurczaka, jest ich bardzo dużo jeszcze. Ja byłam po południu, rano się nie pchałam i udka kosztują po 3,32 za kilogram. Z tym, że jest limit. W gazetce widzę, a nie, jest cena promocyjna do 3 kg. Jest limit maksymalnie 3 kg, więc ja sobie zaraz poporcjuję i sobie zamrożę. Kolejną rzeczą, jaką wzięłam, to jest chleb pasterski. Bardzo dobrze, bo w końcu gdzieś jest ten chleb, on u mnie wszystkim smakuje. A ja na razie póki co piekarnik mam padnięty, nie da się w nim gotować, piec. W tym jeszcze nie próbowałam robić chleba ani żadnych wypieków. Może czas najwyższy go uruchomić, bo ostatnio bardzo mi się on sprawdza, bardzo dużo rzeczy w nim robię i jak myślałam, że jak się wprowadzimy do nowej kuchni, to go schowam, tak chyba go nie schowam, tylko go schowam do takiej szafki, której wiecie, tylko szafkę podniosę i będę miała, do takiej bardzo widocznej szafki. Znaczy takiej, z której nie trzeba wyciągać czegoś, podłączać, tylko ona tam już będzie sobie na miejscu. Zobaczymy. Wzięłam też bułeczki maślane. A też ostatnio widziałam jakieś zapytanie na maile w ogóle, ani na, znaczy na maile, na komentarze w ogóle nie odpowiadam, bo ja po prostu nie mam kiedy. Ja chodzę tam na tą tak zwaną sortownię na godzinę mniej więcej około 9 rano, no i wracam koło godziny 14, 13, 14, różnie. Więc wpadam do domu, robię obiad, zawożę mężowi na działkę, później jadę, zrobię zakupy, wracam, ogarniam coś w domu z psem, do domu, kolacja i wiecie, i życie toczy się dalej i następny dzień. A jeszcze trzeba szukać pewnych rzeczy, czy na budowę, czy coś tam, czy coś uzgadniać, czy o coś się znowu pokłócić. A mówię Wam, już mam dosyć tej budowy. Kolejną rzecz, jaką wzięłam, to berlinki. I berlinki też były na promocji. Przy dwóch opakowaniach były po 2,85 za opakowanie. Więc widzisz, Monia, powinnaś do nas przyjechać, bo wiem, że u Ciebie berlinki schodzą. A u nas to jest cena genialna, bo one ponad 4 zł kosztują. Kupiłam również frytki, te długie, cienkie. To są frytki, które u mnie najlepiej schodzą i są genialne z tego urządzenia. 600 gramów i one były po 4,50 albo 4,99 przy zakupie dwóch sztuk.
Już Wam zaraz powiem, były po 4,99, tak, przy zakupie dwóch sztuk. Gazetka u nas obowiązuje do piątego, więc pewnie Wy jak to zobaczycie, to albo będzie piąty, albo już będzie po piątym. I kolejną i ostatnią rzecz, jaką kupiłam, to papryka czerwona, ponieważ papryka czerwona jest u nas po 6,70. Więc jeśli ktoś jest spoza Łęcznej i ma możliwość do piątego, bo dzisiaj który to jest? Trzeci, czwarty, to pewnie na piątego ja to opublikuję. To Wam powiem, co jeszcze jest w tej promocji. Mamy kawę Lavazzę, która jest po 10,99 za 250 gramów, czyli kilogramowa wychodzi 43,96. Całkiem niezła cena. To jest gazetka, która obowiązuje do piątego. Mamy pieczarki po 3,32. Paprykę Wam już mówiłam. O, tego zapomniałam kupić. Polędwiczka wieprzowa jest po 15 zł i u nas naprawdę tego asortymentu jest sporo. Pomimo że zawsze jak coś rzucają w promocji, to zaraz tego brakuje. Dziewczyny świetnie dokładają i zaraz jest. Mamy mięso mielone i to jest z czego? Wieprzowe z szynki 4,75. Mamy też mleko, z tym, że nie to, jest jakieś inne w promocji. Wiem, że w sześciopaku coś było, jakieś tańsze mleko. Ręczniki papierowe, śmiżelki po 2,99 przy zakupie dwóch opakowań. Nie, normalna cena. O, tu są wafelki. Uwielbiam te wafelki z Wawela. Genialne są. I tą czekoladę. Tu jakieś ręczniki, jakieś tego typu akcesoria, jakby Was interesowały. To u nas jest. I tyle by było z tej gazetki. Jest jeszcze jedna gazetka, ale jest gdzieś tam w pokoju. Trzy gazetki ogólnie przyszły. Ale to jest ta główna taka na otwarcie z tymi najfajniejszymi cenami. Co Wam jeszcze chciałam pokazać, to mówiłam Wam kiedyś, że byliśmy w Ceramice i coś zamówiliśmy sobie. I właśnie dzisiaj mąż to przywiózł. Patrzcie. To jest bombka na takim, zrobiona z takiego jakby talerzyka. Wielkość, więc jest to małe i jest to nasza Azulka. W ceramice jest taka pani, która po prostu robi takie rzeczy ze zdjęcia. My zostawiliśmy Azulki zdjęcie i pani, znaczy nie zdjęcie, tylko ja zostawiłam, wiecie, ten wisiorek swój. Pani sobie zrobiła zdjęcie i później jej wysłałam też zdjęcie Azji, jak ona wygląda, takie, wiecie, rzeczywiste, nie? I pani stwierdziła, że ze zdjęcia zrobi, więc mamy Azulkę. Mega mi się podoba. Po prostu to jest ceramika bolesławiecka u nas w Tereszynie. Jest tam pani, która właśnie prowadzi te warsztaty do malowania ceramiki i takie cuda później można sobie zrobić, albo można porozmawiać z panią i u takiej pani zamówić swojego pupila, czy nawet możecie zamówić swoją rodzinę. Pani maluje perfekcyjnie. My już to bardzo dawno mieliśmy do odbioru, tylko po prostu nam ceramika była bardzo nie po drodze.
Więc ja się mega, mega cieszę, bo po prostu no przepiękna pamiątka. Nie będę tego wieszała jako bombka, bo boję się, że wiecie, gdzieś gałęzie opadną i tak dalej, ale na pewno ta dekoracja będzie. Kupię taką podstaweczkę na, wiecie, jak są i po prostu to postawimy za szybę gdzieś. Także bardzo, bardzo się cieszę. I tak to się u nas ostatnio dzieje. Dni cały czas spędzamy właśnie budowa, tudzież właśnie ja jeżdżę jeszcze na tą sortownię, pomagamy, więc dziewczyny, jeżeli jesteście z Łęcznej, z okolic, macie ochotę, tam rąk do pracy trzeba. My zaczęłyśmy tworzyć grafiki, bo tych osób się wykrusza, wiadomo, że każda ma swoje też obowiązki. No ja póki co nie pracuję, więc kiedy mogę, wtedy na tą sortownię pojadę, bo tam nawet jeżeli nie ma jakichś ciuchów do sortowania, to coś trzeba poprzekładać, trzeba komuś pomóc coś wybrać, bo ludzie się po prostu po to zgłaszają. Ci uchodźcy jeszcze będą długo do nas zjeżdżać, miejmy nadzieję, że tylko oni, że wiecie, nie będzie <laughs> nieprzyjaciela na naszej ziemi. Także tak. No i co? I będę kończyć. Taki krótki film, ale przyszłam tylko powiedzieć, co się mniej więcej dzieje, dlaczego mnie teraz jest mniej i pewnie przez jakiś czas mnie będzie mniej, co jakiś czas się będą filmy pojawiały. Chyba miałam Wam nagrać jeszcze, może i nagram, ale już dzisiaj mi się nie chce, idę poprasować, bo już mam duże zaległości w domu przez to, że wiecie, bo wczoraj też wróciłam, zrobiłam zakupy, pojechałam, zawiozłam obiad mężowi, wróciłam, nastawiłam jeszcze zupę. W nocy skończyłam o wpół do 11 gotować zupę po to, żeby dzisiaj sobie mogły dzieciaki podgrzeć, a ja żebym mogła dłużej zostać. Więc to tak się wydaje, ale żeby poświęcić coś na coś, no to niestety gdzieś ten czas trzeba uszczypnąć, więc ja teraz lecę prasować. Z Wami się żegnam, trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że też w jakiś sposób pomagacie. U mnie nie będzie filmu żadnego z tej pomocy. Po prostu wspomniałam tylko po to, żebyście wiedzieli, że u mnie jest wszystko w porządku, tylko po prostu w tym momencie nie mam za bardzo czasu ani głowy do tego, żeby nagrywać. Ale co jakieś tam 2-3 dni myślę, że jakiś film nagram i coś się odezwę. Muszę jeszcze przecież z Bingo Spa nagrać film o tych kosmetykach, które używałam cały miesiąc, bo miałam się odezwać na koniec lutego. Mamy już marzec, ale ja nadal testuję te kosmetyki, mam już swoją opinię, bo miesiąc czasu je testuję, ale to nie są kosmetyki, które zużywa się w miesiąc, to są kosmetyki bardzo trwałe, więc jeszcze ich będę długo używała. Także ja się na dzisiaj z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Do zobaczenia, buziaki, pa!